Dzień dobry, panie marszałku, kłaniam się.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie marszałku, mm, słusznie mam wrażenie, że mniej niż tydzień trwało takie polskie względne zawieszenie broni e, w sprawie tego, co wydarzyło się w nocy z dziewiątego na dziesiątego, bo gdy pojawiła się informacja, że ten jedyny uszkodzony dom po nalocie ruskich dronów mógł zostać zniszczony od polskiego pocisku. E, no i wróciliśmy do politycznej bijatyki. Prezydent żąda wyjaśnień, B B N grzmi, że nie dostał informacji, a premier odpowiada ręce precz od polskich pilotów. A co mówi Krzysztof Bosak?
Ja od pierwszego dnia w tej katastrofy, czyli od poranka, kiedy się o tym wszyscy dowiedzieliśmy, zwracałem uwagę na to, co teraz już mówią wszyscy, czyli że my formalnie nie dostaliśmy żadnej pisemnej informacji od rządu. Następnie w debacie sejmowej, która odbyła się dzień później, zadałem kilkanaście pytań, na które nie uzyskałem odpowiedzi. I tak jest do dziś, więc ja bym powiedział, że ten poziom rzeczowości, który my jako Konfederacja reprezentowaliśmy od początku, do tego poziomu w tej chwili mam wrażenie, z poziomu propagandowego do poziomu normalnej dyskusji zeszli pozostali politycy i media i bardzo się z tego cieszę, dlatego że naszym obowiązkiem w demokracji, jako opozycji, jako dziennikarzy jest zadawać rzeczowe pytania, a nie poklepywać się po plecach, że wszystko fajnie wyszło, kiedy nie mamy zbudowanego systemu obrony przeciwlotniczej, nie mamy zbudowanego systemu obrony antydronowej, obce obiekty latające wlatują nam w naszą przestrzeń i gdyby nie wsparcie sojuszników, to byśmy byli wobec tego zupełnie bezradni, a rzetelnych informacji od rządu nie dostajemy.
No tego nie wiemy, bo brał udział też myśliwcy F szesnaście. Mówił pan o tej debacie sejmowej, było wystąpienie premiera, potem drugie debata po wystąpieniu,
Zwracam uwagę, że ja wprost w swoim wystąpieniu sejmowym o tę kwestię pytałem.
ale, ale to było posiedzenie jawne.
Wprost. Co spadło na zniszczony dom?
Był pan na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, zwołanej przez prezydenta Karola Nawrockiego dwa dni po, po, po tym nalocie dronów. Czy na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego padło pytanie, co zniszczyło dom w Wyrykach?
Tak, z mojej strony.
I co pan usłyszał?
Nie mogę ujawniać przebiegu posiedzenia Rady, natomiast odpowiem ogólnie. Niezależnie w którym kontekście, gdzie się spotykaliśmy, gdzie zadawałem to pytanie, odpowiedź do mnie nie dotarła.
Czyli podczas posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego, choć padło pytanie konkretnie, rozumiem przez pana zadane, co zniszczyło dom w Wyrykach, bo to jest jedyna strata materialna, całe szczęście, że nie było żadnych ofiar w ludziach. Nie padła wprost informacja, czy od wojskowych, czy od ministra obrony, czy od premiera, co tak naprawdę zniszczyło ten dom.
No jeszcze raz powiem, że nie, nie będę ujawniał przebiegu posiedzenia Rady, natomiast udzielam odpowiedzi ogólnej, że niezależnie od kontekstu i okoliczności, gdzie zadawałem pytanie w tej sprawie, ale także w innych, powiedziałbym dużo istotniejszych, na przykład takich, kiedy i jak będzie budowany polski system ochrony antydronowej, na podstawowe pytania, które zadaję, zadajemy, odpowiedzi nie uzyskaliśmy. I to jest bardzo niepokojące, dlatego że to, co pan nazwał tą jednością narodową, moim zdaniem jest oparte na pewnym fałszu.
Dlaczego? Wleciały w polską przestrzeń powietrzną rosyjskie drony, zostały częściowo zneutralizowane, inne upadły i była pewna zgoda do pewnego momentu, do...
No dlatego, dlatego, że politycy nas, dlatego, że politycy... No i na czym, panie redaktorze, ta zgoda polegała?
na tym, że po pokazaliśmy, że jesteśmy w stanie je zestrzelić, zareagować, zneutralizować.
Na, na emocjach, nie na, nie na, nie na prawdzie. Naprawdę to pokazaliśmy?
A nie, pana zdaniem nie?
Naprawdę? No nie, no moim zdaniem to jest, gdyby one były uzbrojone, gdyby ich było y, trochę więcej, Gdyby one zmierzały do konkretnych celów położonych w miastach, moim zdaniem nie mamy żadnej gwarancji, że zostałyby zestrzelone.
A kto pana zdaniem...
Zresztą sam, sam fakt, że została zestrzelona zdecydowana mniejszość, tak?
No tutaj podejmowali decyzję wojskowi, tłumacząc, że to była kalkulacja, bo jeśli to były drony wabiki, to nie trzeba było e, pokazywać, że reagujemy na wabiki.
I plus oczywiście ta, ta duża... Panie redaktorze, my, my do dziś nie mamy potwierdzone, ile z nich to były realnie te szachedy, czyli te drony bojowe, a ile to były wabiki. Przecież nikt tego nam nie podał. Pan widział tę informację, bo ja nie.
No, to od was, członków posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego, oczekiwałbym, że zadawaliście takie pytania wojskowym.
Ja oczywiście zadawałem takie pytania.
Nie było odpowiedzi.
Nie mogę ujawnić posiedzenia, przebiegu posiedzenia, natomiast mogę powiedzieć, że nie dostałem odpowiedzi na takie pytania w żadnym kontekście, w żadnych okolicznościach.
A kto teraz pana zdaniem powinien udzielić szybko konkretnej odpowiedzi, czy faktycznie na dom w Wyrykach spadła e, rakieta z polskiego F szesnaście, czy to jednak były szczątki e, drona i e, dlaczego ta informacja pojawia się nieoficjalnie i dopiero teraz?
Premier powinien udzielić nam tej informacji. Premier ostatecznie odpowiada za działanie rządu, a rząd odpowiada za działanie służb. Mamy tutaj rozbite trochę kompetencje pomiędzy Ministerstwo Obrony Narodowej, które zarządzało operacją obronną, czy za nią odpowiada, bo zarządzał nią dowódca operacyjny. Więc dowódca operacyjny wie, ile rakiet zostało wystrzelone i gdzie, więc może przypuszczać, gdzie one spadły. Natomiast minister sprawiedliwości jest jednocześnie prokuratorem generalnym i odpowiada za działania prokuratury. W momencie, kiedy na miejsce weszli prokuratorzy, jak usłyszałem od wysokich oficerów naszych sił zbrojnych, oni położyli rękę na wszystkich dowodach.
Prokuratorzy.
Tak, nie wiem, czy jest prawdą, nie wiem, czy jest prawdą, że wojsko nie ma do tego dostępu.
No prokuratura prowadzi śledztwo.
Jeżeli tak, to jest to totalny absurd. Wojskowe służby od pierwszego dnia, kiedy jakieś obiekty wojskowe spadają na nasze terytorium, powinny mieć dostęp do wszystkich informacji. I tak też szef sztabu generalnego, dowódca operacyjny, bo muszą generałowie wiedzieć, na jakie decyzje, jakie decyzje podejmują, na jakiej podstawie. Natomiast jeżeli prawdą jest, że prokurator kładzie rękę na wszystkim i może sobie to utajnić, to za jego działania odpowiada prokurator generalny, czyli minister Żurek, a za jego działania premier. Tak czy inaczej wszystkie nitki prowadzą do premiera. I w ogóle w państwie za tak zwaną komunikację strategiczną ze społeczeństwem, z sojusznikami odpowiada premier. To, co się stało, że w O N Z zostało pokazane zdjęcie wprowadzające w błąd, to ośmiesza państwo polskie, naszą dyplomację i to tworzy podstawę do tego, przed czym nas ostrzegano, czyli dezinformację.
Dlaczego to zdjęcie wprowadza w błąd, panie marszałku?
Dlatego, że zostało to pokazane jako zniszczenie spowodowane przez rosyjskie drony i w tej chwili już wiemy, że z dużym prawdopodobieństwem była to dezinformacja, przed którą byliśmy ostrzegani.
Ale wie pan, że gdyby rosyjskie drony nie wleciały, ale wie pan, że, ale wie pan, że gdyby rosyjskie drony nie wleciały w polską przestrzeń powietrzną, e, żaden dom w Polsce nie zostałby zniszczony z powodu operacji polskich sił.
No tak, tylko jest ogromna różnica pomiędzy y, pośrednio spowodowaną y, szkodą, która wynika bezpośrednio z działania polskich sił zbrojnych, to tak jak z tymi, z tymi rakietami w Przewodowie. No jest duża różnica, czy były to rakiety ukraińskiej obrony przeciwlotniczej, czy były to rakiety rosyjskie w Przewodowie. Ogromna różnica. I wówczas były informacje ukrywane przez rząd i teraz, więc niech się nie dziwią później politycy, różni analitycy, że ludzie w internecie, w niesprawdzonych źródłach szukają, jaka jest prawda.
O ile pamiętam, podczas posiedzenia Rady Bezpieczeństwa O N Z-u,
Jeżeli jeszcze raz podkreślę, rząd nie przekazuje nam informacji. Do dziś ja apelowałem o to, żeby przesłał nam Szef sztabu generalnego, minister obrony, premier, szef M S W, ktokolwiek, informację pisemną. Powiedziałem tak tym wszystkim politykom z rządu. Chcecie, żebyśmy informowali rzetelnie, rozróżniali prawdę od kłamstwa, unikali dezinformacji, to napiszcie nam na papierze, co jest prawdą. I oni tego nie zrobili.
A nie... Jeszcze jedno zdanie o Radzie Bezpieczeństwa O N Z.
No jak można? Tydzień minął.
O ile pamiętam, minister Bosacki, prezentując to zdjęcie, nie mówił, że w ten dom uderzył rosyjski dron, tylko że jest to efekt rosyjskiego nalotu dronów. To chyba nie jest nieprawda. Gdyby rosyjskich dronów...
Moim zdaniem w, najgo- w najlepszym razie manipulował, w najgorszym razie kłamał. W obu przypadkach pokazał nieprofesjonalizm i ośmieszył państwo polskie.
Pytanie, czy wiedział?
Jeżeli został sam wprowadzony w błąd, no to może mieć pretensje wyłącznie do swoich kolegów z rządu, z dyplomacji. To jakby ja uważam, że to, to, to jest po prostu bardzo poważny błąd. To jest poważny błąd, który będzie wykorzystywany nie tylko przez rosyjską dyplomację i rosyjskie służby. To jest błąd, który będzie wykorzystywany też przez bardzo wiele innych państw na świecie, które nie chcą w różnych sprawach uznać naszego punktu widzenia.
Tak jak ambasador Rosji przy O N Z, panie marszałku, wykorzystał słowa Andrzeja Dudy w sprawie rakiety w Przewodowie, aby udowodnić, że to właśnie nie rosyjska rakieta zabiła Polaków w, w, w Polsce. Tego wydarzenia w Przewodowie i śmierci Polaków tam po uderzeniu rosyjskiej rakiety nie byłoby, gdyby Rosjanie nie wysyłali setek tysięcy dronów na Ukrainę.
No jasne, natomiast my jesteśmy od podawania prawdy, pełnej prawdy, a nie wybierania...
Proste. I ambasador Rosji posłużył się słowem Andrzeja Dudy w tej sprawie.
No, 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 no okej. Natomiast naszą rolą jest budować autorytet polskiej dyplomacji. I jeżeli opiera się jakąś narrację na kłamstwie, na manipulacji swoim własnym społeczeństwem czy opinią międzynarodową, to później nie należy się dziwić, że nasz punkt widzenia nie będzie uwzględniany, tylko będzie kwestionowany. No, uważam to za duży nieprofesjonalizm, duży błąd, do czego doszło.
Panie marszałku,
Uważam, że powinny za to polecieć głowy. I uważam, że odpowiada za to wszystko yy, premier.
czyje?
A czyje głowy?
Pan sugeruje dymisję premiera?
Nie wiem. Jeżeli minister Bosacki świadomie pojechał wprowadzać błąd do O N Z u, to uważam, że powinien podać się do dymisji. E, Trzeba ustalić, kto odpowiada za wprowadzanie w błąd społeczeństwa, bo moim zdaniem społeczeństwo było wprowadzane w błąd przez ostatnie pięć dni. Z, z całą tą retoryką antydezinformacyjną na ustach politycy rządzący Polską wprowadzali Polaków w błąd. I teraz trzeba ustalić, kto, i ta osoba powinna po prostu stracić funkcję. Być może to jest prokurator generalny, być może to jest szef M O N-u, być może to jest ktoś jeszcze inny. Ja nie wiem, na którym etapie te informacje się zatrzymały, bo formalnie, jeszcze raz to podkreślę, my jako politycy w parlamencie formalnie nic nie wiemy. Zostaliśmy zbyci ogólnikami.
Panie marszałku, a czy pan się zgadza, że mm, to, co wleciało w nocy z dziewiątego na dziesiątego września w polską przestrzeń powietrzną, to były ruskie latawce?
Nie nazwałbym tego w ten sposób, chociaż w sensie yy, powiedziałbym yy, fizycznym, latawiec to jest urządzenie pozbawione mechanicznych, yy, mechanicznych elementów, pozostające na uwięzi, unoszące się dzięki sile wiatru.
Nie, ale czy, to dokończę. Czyli było tak, że ruskimi latawcami z silnikiem do kosiarki
Uważam, że to jest jakaś metafora, a z silnikiem do kosiarki, czyli <laughs> okej.
lataliśmy samolotami za ruskimi latawcami z silnikiem do kosiarki, samolotami za siedemdziesiąt milionów, strzelając do nich rakietami za dwa miliony.
To już jest opis bliższy prawdzie. Jak znam życie, zaraz panu powie, że to któryś z polityków Konfederacji.
Do... Tak, Sławomir mentzen, pana e, kolega, publicystyczny opis, ale czy ten opis nie dezawuuje e, tego, co wydarzyło się tej nocy, tego, że rosyjskie e, statki powietrzne, jakiekolwiek, czy drony Szachid, czy Wabiki, naruszyły polską przestrzeń powietrzną i pana kolega, e, jeden z współliderów Konfederacji, mówi, że to były ruskie latawce, za którymi lataliśmy e, w, drogimi samolotami.
Jest to publicystyczny opis sytuacji, która miała miejsce. U- uważam, że, uważam, że jest to opis sytuacji prawdziwy. Musimy społeczeństwu unaocznić sytuację. Moim zdaniem w pierwszym momencie politycy...
Unaocznić, że to nic groźnego. Latawiec, panie marszałku, jest niczym groźnym. Dzieci bawią się latawcami. Rosjanie bawią się latawcami, wlatują sobie w polską przestrzeń i mamy...
Możemy to nazwać modelami, niech pan pozwoli, możemy to nazwać, tak, modelarstwo lotnicze, zna pan taką branżę, to, to, to więc, więc, więc te konstrukcje, które wleciały, jak wszystko na to wskazuje, były bliskie modelarstwu.
Mo modelami? Tak. Czyli nic groźnego. Modelarstwo jest niegroźne. Czyli to, co wleciało w polską przestrzeń, jest niegroźne?
Panie redaktorze, ja mogę powiedzieć to, co my wiemy. Do tego momentu formalnie, pozwoli, pozwoli pan, pozwoli pan, pozwoli pan redaktor, ma, ma bardzo duże, oczywiście, że ma.
Panie marszałku, czy ma to jakiekolwiek znaczenie, co wleciało w polską przestrzeń? Czyli latawce i y, modele mogą wlatywać bezkarnie?
Jeszcze raz. Panie redaktorze, ja jako polityk do tego momentu nie uzyskałem formalnie potwierdzenia, że którykolwiek z tych obiektów, który wleciał, był uzbrojony.
Do, tak?
Czy pan pozyskał taką informację jako dziennikarz?
Nie, ale uważam, że cokolwiek wleciało w polską przestrzeń ze strony Federacji Rosyjskiej, ze strony Białorusi, jest naruszeniem przestrzeni powietrznej polskiej, Sojuszu Północnoatlantyckiego i jest zagrożeniem, jest testowaniem.
Więc żaden z nas nie ma tej informacji. Tego nikt, ale nikt... Tak, nikt tego nie kwestionuje.
To są latawce?
Nikt tego nie kwestionuje. Można wyrządzić szkodę przy pomocy dronów cywilnych, można przy pomocy modeli, można przy pomocy atrap, latawców z silnikiem od kosiarką. Można wyrządzić państwu straty i atak takimi środkami. To są środki, środki wojny hybrydowej.
To nie jest podważanie zagrożenia?
Nie, to jest, nie, moim zdaniem to jest opis zagrożenia z całym jego dramatyzmem, dlatego że to, co miała na celu ta wypowiedź i nasze wypowiedzi, to jest zwrócenie uwagi na to, nie, panie redaktorze, nie tylko na tym, to jest histeryzowanie.
Celowe podważanie zagrożenia? Cały dramatyzm polega na tym, że coś wleciało w polską przestrzeń ze strony Federacji Rosyjskiej.
Dramatyzm, tak, dramatyzm sytuacji polega na tym, że mamy ograniczony zapas rakiet, które kosztują kolosalne pieniądze.
Histeryzowanie.
Jeżeli można wytracić nasz zapas rakiet obrony przeciwlotniczej, uzbrojenia do F szesnaście czy F trzydzieści pięć, niech pan mi pozwoli dokończyć zdanie, bo ono jest cholernie ważne.
Może chodziło o to, żeby za... pokazać Moskwie, zadziałamy.
Tak, pokazano. Jaki Moskwa wyciąga z tego wniosek? Że może wysłać atrapy, a my się wystrzelamy z rakiet. Rozumie pan? To jest dylemat. To się nazywa w języku strategii tworzenie dylematu strategicznego. Reagować, nie reagować. Są uzbrojone, czy nie są uzbrojone. To, co jest w tej chwili najważniejsze, to czy polskie siły zbrojne i sojusznicze miały sposób, żeby w momencie przed podjęciem decyzji o zestrzeliwaniu rozpoznać, czy to były atrapy, czy to były drony, czy były uzbrojone, czy nieuzbrojone.
Prawdopodobnie rozpoznano i dlatego zestrzelono trzy, a pozostałym pozwolono spaść.
Otóż nie uzyskaliśmy potwierdzenia takiej informacji. Jest to pańskie idealistyczne przypuszczenie. Moje jest bardziej pesymistyczne. To znaczy, że nie wiedziano, do czego strzelamy i co więcej, do dziś społeczeństwu nie podano informacji, czy którykolwiek był uzbrojony.
To tu się nie zgodzimy, panie marszałku.
Wyobraźmy sobie, panie redaktorze, że żaden nie był uzbrojony i wówczas musimy sobie jeszcze raz zadać pytanie, zestrzeliwać czy nie zestrzeliwać.
Okej. I pan sugeruje, powinniśmy pozwolić, żeby spadły, zobaczymy, co się wydarzy.
Ja nie jestem specjalistą od tego, natomiast y, rozmawiałem z doświadczonymi y, wieloletnimi oficerami w stopniu generałów, którzy mówią, że często nie reaguje się po to na przykład, żeby nie odsłaniać się przed przeciwnikiem co do częstotliwości i sposobu pracy, na której pracują radary, rakiety, samoloty, sposoby reagowania i tak dalej.
Pewnie byłoby to pokazanie Rosjanom, że możecie wlatywać czym chcecie, kiedy chcecie.
I to była przyczyna. Nie, nie jestem za tym, żeby było jasne. Natomiast to była przyczyna, dla której wielokrotnie państwa NATO nie reagowały na naruszenia swojej przestrzeni powietrznej. Żeby było jasne, ja uważam, że dobrze, że Polska zareagowała. Uważam, że dobrze. Natomiast my nie możemy pudrować tej sytuacji, że było super, bo nie było i co więcej, gdyby atak był w większej skali, jeżeli będzie ponawiany, to obawiam się, że nie jesteśmy przygotowani do jego odpierania. I co jest najgorsze, nie została rozpoczęta budowa polskiego systemu antydronowego, mimo że wszyscy o tym gadają, a ten, co mamy, około dziesięciu zestawów do punktowej ochrony, została wstrzymana ich modernizacja i to wymaga wyjaśnienia.
Panie marszałku, absolutnie.
I z tego powinny się politycy z rządu tłumaczyć, a nie ma tego tłumaczenia.
To na koniec, bo mamy bardzo mało czasu. Odpowie pan na żądanie Jarosława Kaczyńskiego i zadeklaruje, podpisze polityczny cyrograf, nigdy koalicji z Platformą Obywatelską?
Nie widzę powodu, żeby miał odpowiadać na żądania jakichkolwiek innych polityków, niezależnie z których oni będą partii.
Jarosław Kaczyński mówi w takiej wypadki, w wypadku opadły maski, Konfederacja chce z Platformą.
Jedyne, co mnie interesuje, to zdanie naszych wyborców. Nie będę wchodził w język insynuacji i nie będę wchodził w język atakowania się nawzajem, bo uważam, że do niczego to jest niepotrzebne. Skupmy się na faktach.
A gdy Jarosław Kaczyński mówi, że gdyby zrealizować to, co w znaczącej części głosi Konfederacja, Polska natychmiast by się rozpadła.
Oczywista bzdura.
Czy Jarosław Kaczyński opowiada bzdury o Konfederacji?
Jesteśmy odpowiedzialną propaństwową siłą. W tym wypadku tak. W tym wypadku to jest bzdura.
A po co to robi?
Pewnie uważa, że wyborcy w to uwierzą. No nie wiem, po co, po co, po co politycy mówią negatywne rzeczy o sobie nawzajem?
Chce was znowu zepchnąć do narożnika?
No najwyraźniej uważają, być może uważają, że ludziom się to podoba.
Ale zauważył pan, że od kilku tygodni głównym wrogiem Jarosława Kaczyńskiego jest Konfederacja, a, a głównie ta część Sławomira Mentzena.
Tak, jestem w stanie to wyjaśnić, dlaczego tak jest. Dlatego, że część wyborców rozczarowanych PiS-em zaczęło przechodzić do Konfederacji i w PiSie się tego panicznie boją, że Konfederacja jest lepszą ofertą w sektorze polityki prawicowej niż PiS. Oni się tego strasznie boją i dlatego nas atakują. To miało miejsce już w kampanii w dziewiętnastym roku, w dwudziestym trzecim przeprowadziliśmy już dziesięć kampanii jako Konfederacja i w każdej w sztabach pisowskich jesteśmy traktowani jako zagrożenie. Ja to rozumiem, bo uważam, że tak rzeczywiście jest. Jesteśmy zagrożeniem, jesteśmy moim zdaniem formacją mającą lepszą ofertę, młodsze kierownictwo, więcej energii. Uważam, że jakby idziemy do przodu.
Czyli Jarosław Kaczyński w panice.
Natomiast uważam, że lepiej, żeby inne partie opozycji jak PiS zajęły się tym, co robi rząd, a nie tym, co robimy my.
Krzysztof Bosak, lider Konfederacji. Dziękuję pięknie, panie marszałku. Mariusz Piekarski to był gość.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, dziękuję państwu.